Odkryj Kaszuby. Region w północnej Polsce znany z unikalnej kultury, języka i tradycji. W wielu miejscach zachwycą Cię tu charakterystyczne wzory i hafty kaszubskie, pełne intensywnych kolorów i symboliki. W sercu Kaszub, w Szymbarku, znajduje się Centrum Edukacji i Promocji Regionu, C E P R. Tu poznasz bliżej historię i tradycje Kaszub. Atrakcje takie jak Dom do góry nogami, replika najdłuższej deski świata, czy ekspozycje poświęcone trudnym losom Kaszubów podczas emigracji przyciągają turystów z całej Polski. Nie brakuje atrakcji dla najmłodszych. Jednym z obowiązkowych punktów jest Kaszubska Wieża Widokowa na Wieżycy, najwyższym wzniesieniu Niżu Polskiego. Z jej szczytu rozciąga się zapierający dech w piersiach widok na lasy, jeziora i malownicze pagórki Kaszubskiego Parku Krajobrazowego.
SowiWeb. Marketing w podróży.